Do kliniki przyjechał już Krzysztof na rzekome spotkanie z nowym lekarzem. Doktor, nie podejrzewając spisku, swoje kroki kieruje prosto do gabinetu Kariny.
Słuchajcie, muszę powiedzieć, że tak długo was znam. Już podejrzewałem, że coś knujecie, ale ciągle jesteście w stanie mnie zaskoczyć.
Ale to jeszcze jest nie koniec. Mamy dla ciebie jeszcze jedną specjalną niespodziankę. Na trzy. Raz, dwa, trzy.
Słuchajcie, każdy element jest ciekawy. Nie wiem, od czego zacząć. <laughs> Czy od ust, <laughs> czy od tego pięknego drzewka. To
Nie wiem, co go w tym tak podnieca, ale to jego ulubione drzewka i tym razem to chyba mu się podobało. Teraz musisz pielęgnować. Tak jak nas, tak musisz pielęgnować swoje drzewka.
ja drzewko, a ty mnie.
Dobrze. <laughs>
Oj, prezent super, naprawdę trafiony w dziesiątkę. Będę go pielęgnował osobiście. Muszę się tylko trochę doszkolić, jak to robić. Jaka to rasa?
80-letni, sprowadzany z Japonii, bo oryginalny bonsai, zewnętrzny.
Przepiękny. Fajne, super.
Udało nam się cię zaskoczyć?
Spodziewałem się jakiejś niespodzianki, ale coś to tak było podejrzane. No. <laughs> Nie no, na takie zaskoczenie to mówię tak, to możecie powtarzać. Bardzo chętnie przyjmę tego typu zaskoczenia.